Siemaneczko widzowie, z tej strony Miankos. W dzisiejszym odcineczku gram w Robloxa, okej. Tego jakoś mi się nudzi i stwierdziłem, że sobie można nagrać. Znalazłem jakąś fajną gierkę, która się nazywa Hide the Body, czyli w skrócie po polsku yy, ukryj ciało. Yy, już raz to grałem i nawet ciekawa gierka, więc yy, można zagrać. Yy, tutoriala nie robimy. Macie pierwszą noc, pierwszy dzień. Difficulty jeden, ten. Dobra. Leave, dobra, idziemy. Zobaczyć. Ok, jesteśmy już w gierce. Wiem, że można tego N P C-ta zabić czymkolwiek, ale zabijemy go nożem, bo czemu nie? Easy. Dobra, trzeba tutaj trochę ekonomicznie to zrobić. Halo! Mocy! No to beka. Tam, za kanapę go. Dobra, może go nie zauważy. Gdzie on jest? Dobra, jeszcze raz. Nie to, restart. Hmm, dobra. Coś nie pykło. To, to tak nie powinno być. <laughs> Dobra. O, tu jest szafa. Te dźwięki z Minecraft. Ziomek, ty musisz stać. Dobra, jakoś się tam trzyma. Dobra. Wsadziłbym go tutaj.
Bierz te szłapy. Śmierdzące. Dobra. Nic nie jest podejrzane. Dobra, to zmieścimy tak. Mamy jeszcze na jednego mie-, O, tu jest dziura. Hmm. O, tak byśmy zrobili. Dobra, to mamy, bo dwóch już schowaliśmy. On tam kopie w tą kanapę, to nie, nie, nie jest dobry znak. O, tu kwiatka postawimy i mam, miejmy nadzieję, że nie kopnie. Dobra, on to eks-, inspektuje. Ej, tu też można byłoby coś dać kogoś. Gdzie, je, co? Dobra. Już dwóch ziomków udało nam się schować. LeBron James. Dobra, jajko. Co ty robisz? Nie przewracaj się. Nie. Dobra, nie ma go tam. Idealnie się schował. I dobra, z tym nie wiem co zrobić. Dobra. Proszę. Dobra, nie widział. <laughs> On tam wystaje. Dobra. Powinno być git. Do zamrażarki go wsadzimy. Dobra. Speedrun. Ziomek. Nie tak. Bierz też łapy. O, dobrze.
Dawaj. A. Dobra. Udało się trzy schować. To jest prawy sukces. Okej. Dobra, potem tu do szaf go dajemy. No jeszcze, czekajcie. On chyba jak dopóki go nie zabije, to on się chyba nie, nie pojawi ten. Miejmy nadzieję. Dobra. Pierwsze tu do szafy. Stój. Dobra. Górę. Szybko. Czekajcie, to trzeba śmietnikiem to da zastawić. Dobra, to jest zły pomysł. Dawaj go. Czemu nie mogę nic chwytać? Halo. Dobra, coś się zbugowało, to już jest po nas. Ogólnie naprawiło się i próbuję w jakiś sposób go schować, <laughs> bo już trzy sekundy zostały. A nie, w sumie... Kurde, coś nie pykło. Dobra, jeszcze raz. Pierwszy schowany. Udało się go tam ukryć. Dobra. Bierzemy go. Tu go dajemy do szafy. Patrzcie, wymyśliłem jeszcze takie coś, że patrzcie, dałem tutaj stół. Tylko muszę sprawdzić, czy on nie kopnie w tą nogę, bo jak kopnie w jedną z tych nóg, to po, po pomyślę. Ale dobra. Szybko. Cyk.
Dobra, to tak chyba nie podziała, nie zdążymy. Szybko. Dobrze. Udało się. Pięknie. Ej, nie tak. Stół. Nie pomagasz. O. Kurde. Kurde, jak? Jakby to było stworzone do tego, nie? Cyk. Bierzemy żula tam na górę. Trzeba go tak jakoś... Yy... To nie było w planach. Wywalaj z tym. Dobra. Trzy się udało jeszcze. Dobra. Trzeba byłoby to czymś zastawić. O. A nie, on jest za wysokie to jest. Tą szafę z tym gościem tu dać. No ja gulał, idealnie. A co tu robi? Ej, halo. Easy. To był prysznic, dlatego nie mógł, dobra. Co? Co on zrobił, że go widział? Bruh. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie subika i lajka. Dzięki za obejrzenie, cześć i papa. Ogólnie zrobimy chyba więcej odcinków z tej gierki w ogóle z Robloxa. To jest dużo gierek ciekawych, takich krótkich nagrania, więc dzięki, jeśli się spodobało, zostaw subika i lajka. Cześć i papa.